We're sorry. All lines are busy at the moment. Please hang up and try your call again later. Message.
I can't get anyone on the horn.
War has been brought to the shores of the United States.
Troops already stretched to the breaking point, scattered all over the world.
The Russians must have copied the ACS module. Got the key to every lock in America.
And they're killing 1,000 Americans for every dead civilian in Moscow. Looks like we're all out of friends.
I know a guy. Let's find a payphone, if they still exist.
All we got out of Rojas is that the only guy Makarov hates worse than Americans is locked up in a gulag.
That's all we've got. If this con's the bait to catch that psychopath, let's hang him from a tree.
I pomyśleć, że gdy to nagrywam, to dopiero na YouTube wyleciała 200 misja z Call of Duty 4 Modern Warfare. Dobra, ale zobaczmy kolejną misję. Okej, w tej misji mamy 4 laptopy do znalezienia. Postaram się wam oczywiście pokazać lokalizację każdego z nich. No i również mam powrót Nikolaja. Nikolaja, który był w oczywiście poprzednim Modern Warfare, teraz powrócił w tej grze. Fajnie go znowu zobaczyć, Nikolaj to jest jedna z moich ulubionych postaci. Lubię go bardzo. Dobra. Ta misja no to jest trochę jest trudna, bo jest tutaj sporo straży tych tango, ale mam nadzieję, że sobie mimo wszystko poradzę? Dobra, myślałem, że tam jest przeciwnik, jednak był faktycznie. Tam jeszcze jest na dachu ich będzie sporo. Ajaj. Moja celność. Jaka jest moja druga broń? O, to mamy. To jest taki fajny pistolet. Szybkostrzelny. Nie ma. Dobra, to jest nasz. Gdzie? Tam jeszcze. Swoją to wiecie, że w każdej ogólnie misji w tej grze muzyka zawsze dodaje takiego fajnego klimatu, jest zajebista. Oho! Tego trzeba zrobić jak najszybciej. Bardzo mi się podoba muzyka w tej misji. Jest świetna. Dobra, spróbuję to przebiec.
Tutaj jest pierwszy laptop. Zostały jeszcze trzy. No muzyka jest strasznie zajebista w tym... Znaczy, no w tej sekwencji jest strasznie zajebista muzyka. Dobrze, tutaj 12 też pomagają. Chyba naprawdę fajną stylówkę. Lubię jego design, oczywiście no homo, nie? I fajnie, że zachowali jego wygląd w reboocie do Modern Warfare 2. No tyle dobrego zrobili w tej grze. Tylko szkoda, że jakoś tam bardzo jego postać wydaje się taka trochę pusta, za mało rozwinięta. No to jest on większy badassem w tej wersji. Gdzie oni są? Tutaj zaraz będzie kolejny laptop, nie mogę go ominąć. Okej.
Let's go! Let's go! We're gonna push through these streets to the market!
Nie no, chwila. Ten tylko laptopa muszę teraz znaleźć. Kurde, zaraz czekajcie, robię cięcie, bo wiedziałem, że prawdopodobnie o jakimś laptopie zapomnę. Tutaj jest laptop gdzieś, ale nie dokładnie gdzie, muszę sprawdzić jeszcze. W internecie, to czekajcie, robię teraz cięcie i zaraz wracam. Okej, w przeszkodach na jakichś beckach, czyli kurde... Dobra, tutaj jest! Się patrzyłem na niego prawdopodobnie, a go nie zauważyłem, brawo ja. Dobra, i teraz powinien być kolejny laptop w jakimś budynku. Gdzie? Gdzie oni są? Kurde, granat. Dobra, w którymś budynku będzie laptop teraz. Kurde, w którym? Nie! Było blisko naprawdę.
Kurde, no w którymś budynku tutaj. Wydaje mi się, że w tym. Tylko muszę tam jeszcze... To co, nie ma jakiegoś wejścia jeszcze na górę? O, jest! Mam go! Mamy kolejnego laptopa. No to jeszcze jeden został. Ruszamy. To jest uwaga na te beczki. Zaraz, one chyba dosyć nie są wybuchowe. Bardziej trzeba uważać na samochody i na granaty. Pis, ale mógłbyś... Straciliśmy Pisa. Pisa straciliśmy. Dobra, Worm, chociaż ty jeszcze nie zgiń. What? Mało brakowało teraz. Ale będzie ciekawe, jeśli mi się to uda przejść bez ani jednej śmierci, ale wątpię w to. Nie chcę zapesać. Tam jeszcze gdzieś na górze strzelają. Bo widziałem RPG. Dobra, chyba możemy ruszać dalej, chyba tutaj już nikogo nie ma, ale oczywiście tutaj są kolejne, ja sobie może pistolet teraz wezmę. Gdzie? Gdzie oni tam strzelają jeszcze? W ogóle to zwiększyłem ustawienie graficzne. Bo zauważam, że to strasznie niskie, to zwiększyłem oczywiście ja. W końcu. Gdzie? Z tyłu? Ktoś tu do mnie nawala.
W ogóle to my teraz walczymy bodajże chyba z mafijską fawelą. Nie z Rosjanami, tylko właśnie tutaj z bandytami z faweli. Kurde. Soap, sorry, przepraszam. Przepraszam, Soap. Nie chciałem. Dobra, idziemy dalej, omijam ich. Nie trzeba wszystkich zabijać. Mamy Nikolaja.
Nikolai, ETA 20 seconds. Be ready for immediate dust-off.
It may not be fast enough. I see more militia closing in on the market.
Pick up the pace, let's go!
It's too long. We will not survive this landing.
Tam jest laptop.
Wave off, wave off. We'll meet you on the secondary LZ instead.
Spróbuję teraz to szybko przejść.
I will meet you there. Good luck.
I nie zginąć. Dobra, mamy laptopa.
To the rooftops, this way!
Zebrałem wszystkie. Mam wszystkie laptopy, możemy teraz dokonać misję.
Let's go, let's go!
My friend, from up here, it looks like the whole village is trying to kill you.
Well, tell me something I don't know. Just get ready to pick us up. We're running out of rooftops. We can make it. Go, go, go!
Skaczemy! No, Soap tam próbował pomóc, ale nie zdążył. A gdybyśmy skoczyli przed Soapem, taka ciekawostka, no to wtedy by oczywiście nie dał rady nam nawet spróbować pomóc.
Roach! Wake up! Roach, we can see them from the chopper. They're coming for you, dozens of them! Roach, there's too many of them!
No i teraz mamy finał.
Find your way to the rooftops! Move! Run for it! Get to the rooftops!
Dobra, biegnij, Roach, biegnij! I mamy teraz jak strzelać w ogóle.
We're circling the area, but I can't see you! You've got to get to the rooftops!
Weźmy teraz test bezbronnym cywilem w tym momencie. Ale prawda, kwestia jest też, no, zajebista jest ta muzyka.
Rooftops are me south of your position. Go!
Dobra, byle tylko głupio nie zginąć czasem, spadając w dół. To już naprawdę będzie głupie. A jest szansa na to, że uda mi się to przejść bez ani do śmierci. To w sensie tą misję. Bez ani do śmierci uda mi się przejść. Dobra, już teraz tylko trzeba skoczyć, damy radę. Dobra, udało się, bez ani do śmierci, proszę bardzo, ładnie.
Where to, my friend?
Wracamy do domu.
Just get us to the sub.